Dzień dobry, to teraz nowy wywiad, projekt Walizka z ciekawymi ludźmi, którzy mieszkają w Polsce. I dzisiaj mamy spotkanie z pani Klaudia Kolasa. To cześć, cześć Klaudia.
Cześć, hej, hej. Bardzo się cieszę, że się dziś spotkaliśmy i że mamy okazję porozmawiać.
To,
Dawno się nie widzieliśmy. <laughs>
tak, to prawda, to prawda, to prawda. To no my znamy od kilku lat. Spotkaliśmy różne okazje, różne projekty. I chciałem się zapytać tak, dlaczego ty prowadzisz różne bardzo fajne wywiadów, bo przepraszam na moje polskie, bardzo ciekawych wywiadów. I to masz takie strony na Facebooku, to Multicultural Warsaw. I chciałem znaleźć, jak zaczynałaś ten pomysł, ten projekt.
Mhm. No właściwie to jest dość długa historia, bo to nie było tak, że się obudziłam i miałam pomysł, że zakładam dziś stronę, robię wywiady z obcokrajowcami mieszkającymi w Warszawie. Tylko złożyło się na to bardzo dużo rzeczy, bo ja studiowałam afrykanistykę przez jakiś czas, więc miałam jakby cały czas styczność z różnymi kulturami na Wydziale Orientalistycznym, chodziłam na zajęcia dotyczące różnych państw. Też pracowałam w chińskim biurze przez jakiś czas. Moja szefowa była Chinką. Przez 4 lata właściwie razem pracowałyśmy. I podróżuję bardzo dużo, więc ten kontakt z obcokrajowcami miałam praktycznie cały czas. Można powiedzieć, że nawet więcej niż z Polakami, bo 8 godzin w biurze przez tam 4 lata codziennie prawie, no to już jest dość, dość sporo. I kiedy wróciłam z Indii, bo po afrykanistyce poszłam na studia dokumentalistyczne, bo chciałam nauczyć się pisać reportaże, zająć się dziennikarstwem. I jak wróciłam z Indii, to mieliśmy takie zadanie, żeby napisać reportaż, pierwszy reportaż, jaki w ogóle pisałam. Jako że
Przepraszam, ten to było dawno temu, a kiedy studiowałeś i
to było 3 lata temu.
3 lata temu.
Tak, bo projekt ma już 2 lata, to było 3 lata temu. I właściwie chciałam wykorzystać jeszcze to, że mam cały czas te emocje związane z Indiami. Też w Polsce dopiero zaczęło się tak pokazywać bardzo dużo osób z Indii, bo wcześniej ci obcokrajowcy w Warszawie nie było ich aż tak dużo, a właśnie w tym 2017 roku chyba coraz częściej widywałam właśnie osoby z Indii, też Uber Eats. Bardzo często było widać po prostu zaangażowane osoby właśnie pracujące w Uber Eats i znalazłam na Facebooku Rutikę. Już nie pamiętam dokładnie, jak to się stało, chyba przez jakąś stronę Indian Community in Warsaw czy coś takiego. Znalazłam dziewczynę, która zgodziła się ze mną porozmawiać.
O, to był twój pierwszy wywiad, tak?
Tak, to był mój pierwszy wywiad, tylko to nie było tak, że się raz spotkałyśmy i już koniec znajomości, tylko żeby napisać ten reportaż, to rzeczywiście my się spotykałyśmy co tydzień przez kilka miesięcy. I chodziłam z nią do świątyni w Warszawie, wspólnie gotowałyśmy, spotykałyśmy się w parku z jej znajomymi. Ona mi opowiadała też o problemach, jakie tutaj ma z legalizacją pobytu, właśnie ze znalezieniem pracy, ze studiami. No, strasznie dużo różnych wątków wyszło przy tym. No i właściwie to ona mi tak naprawdę uświadomiła, jak ciężko może być odnaleźć się w Polsce osobom, które nie są stąd. I to od niej zaczął się praktycznie cały projekt. Jej historii nie ma na stronie, ale reportaż był opublikowany w Krytyce Politycznej jakiś czas temu. A właśnie po niej zaczęłam już publikować na stronie na Multicultural Warsaw.
Okej. I skąd masz ten nazwy? A skąd? Aha.
Właśnie ta Nie.
<laughs>
Dużo, dużo osób mnie o to pyta, bo też było wiele zarzutów, czemu po angielsku, nie po polsku, że nie wiem, że chciałam być modna, że <laughs> jakieś bardzo dużo pytań w związku z nazwą, ale wydawało mi się, że no, nazwa jest dość prosta i też od razu komunikuje, o czym jest ten projekt, że tak, i jak rozmawiam później z właśnie kimś, kto nie jest z Polski, to przeważnie rozmawiamy po angielsku, stąd też ten angielski, bo jakbym, nie wiem, wymyśliła jakąś polską trudną nazwę, której nikt nie rozumie, to później bardzo dużo czasu by zajęło tłumaczenie, o co chodzi, prawda?
Tak, tak.
Więc uznałam, że to będzie najprostsze rozwiązanie. <laughs>
I dlaczego Warsaw? Dlaczego? Widziałem, że prowadzisz wywiad nie tylko mieszkańców w Warszawie, tak?
Mhm. Znaczy, Na stronie, te wywiady, które publikuję na stronie na Multicultural Warsaw, są tylko z osobami z Warszawy.
A,
Ale jeśli chodzi też o moją pracę, czyli o wywiady, które ukazują się w WP Kobieta, no to tam są historie z całej Polski, nie tylko z Warszawy. Ale tutaj zależało mi na tym, żeby była Warszawa, żebym miała po prostu możliwość spotkać się osobiście z każdym bohaterem. Żeby te wywiady nie były przeprowadzane telefonicznie czy przez Skype'a. No teraz są przez Skype'a, bo jest pandemia i nie możemy się spotykać.
jest koronawirus, wszystko tak.
<laughs>
Niestety.
Ale jeszcze dopóki można było się spotkać osobiście, to zależało mi na tym, żeby się z każdym spotkać, samodzielnie zrobić zdjęcie, z każdym porozmawiać, no i poznać przede wszystkim tą osobę, bo to jest najfajniejsze w tym projekcie.
Super. No, to znaczy na wszystkie twoje wywiadów to idziesz spotkać tymi ludźmi, masz dużo rozmowy, tak?
Tak.
Jak długo, to znaczy potem masz duże prace, aby słuchać ten rozmowy, pamiętać wszystko. Dlaczego ten, co piszesz na Multicultural Warsaw, to nie jest takie, to nie jest tak duże.
Mhm.
To jest takie sumowanie na twoje spotkanie, tak?
Tak, to jest... Właśnie te historie są bardzo krótkie, i dlatego, że no też myślę, że nikomu na Facebooku nie chce się spędzać dużo czasu, chce przeczytać szybko i lecieć dalej, prawda?
Mhm.
Ale nasze rozmowy trwają tak naprawdę 40 minut, godzinę, 2 godziny. I tam jest dużo więcej do opowiedzenia niż się pojawia na Facebooku. Wszystko jest nagrywane, nagrywam wszystkie rozmowy i później w domu jeszcze na spokojnie odsłuchuję, wszystko spisuję i wybieram po prostu najciekawsze fragmenty, które ukażą się później na stronie. Ale mam nadzieję, że kiedyś jeszcze znajdę czas, żeby napisać książkę, <laughs> bo tych historii jest tak dużo i są tak ciekawe, że fajnie byłoby pokazać to wszystko, o czym rozmawiamy, a nie tylko kawałki.
Tak, tak. I przepraszam, tak pamiętam też jeden moment to było, bo to był dokładnie jeden Indus.
Mhm.
Zaczynałeś robić taki film. To było tylko dwa. I co był ten pomysł?
Mhm.
Ten, pamiętam, zrobiłeś.
Mhm. Tak, pamiętam.
Okazało się, że jednak wideo wymaga dużo więcej pracy niż pisanie i że nie do końca mam w tej chwili czas, możliwości też, żeby to robić, bo no jednak do robienia wideo potrzeba zaangażowania większej ilości osób.
Tak.
Też trzeba, wszystkim musi pasować termin, trzeba znaleźć odpowiednią lokalizację, żeby była dobra jakość.
Nie wiem, ale to niedobrze do wywiadu.
Jasne, jasne. Ja też słyszę, że tu karetka przejeżdża teraz.
Tak. Tak jest to.
No, może teraz przejedzie.
No, co ty, tak ty powiedziałeś na film, to jest bardzo dużo czasu i nie.
Tak, bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy, no i też dużo osób musi po prostu chcieć się w to zaangażować, a wiadomo, że jeśli projekt tak naprawdę jest non-profit, no to też mało osób chce wolontaryjnie po prostu robić takie rzeczy.
To znaczy ten na Multicultural Warsaw jest non-profit, ale masz taki statut, albo to jest tylko projekt?
Nie, chodziło mi o to, że po prostu nie zarabiam na projekcie w żaden sposób, że to jest tylko hobby i...
Musi być prawdziwa pasja.
<laughs>
Na tyle czasu, ale no gratulacje. Super, super.
No tak.
I skąd ty masz tyle, enfin, tyle wywiadów, skąd, jak szukasz tymi osobami?
Wszystko się udało tylko i wyłącznie dzięki Facebookowi, bo na Facebooku funkcjonuje bardzo dużo grup typu Foreigners in Warsaw, Expats in Warsaw, Indians in Poland, Africans in Poland, po prostu cały świat jest na Facebooku. I kiedy pomyślałam o tym, że chcę zrobić ten projekt, to najpierw dodałam jeden post na którejś z tych grup i nie liczyłam na to, że będzie jakieś zainteresowanie, że ludzie będą chcieli rozmawiać i opowiadać o swoich historiach.
Niespodzianka. <laughs>
A zgłosiło się do mnie wtedy 40 osób chyba. I wydaje mi się, że do tej pory jeszcze nie rozmawiałam ze wszystkimi, <laughs> którzy wtedy do mnie napisali.
Ale ten to było, kiedy zaczynałeś taki 2 lata temu.
Tak, na samym początku jeszcze nie było strony założonej, nie było żadnej historii i 40 osób nagle, z którymi mogłam się umówić, porozmawiać i zacząć ten projekt.
Wow.
No, pamiętam, że nawet pierwsza chyba była Fatima z Jordanii i przyszłam na spotkanie, oczywiście też byłam bardzo zestresowana, no bo nie wiedziałam, jak zacząć, jak rozmawiać.
No to
Ona przyszła z mężem, okazało się, że bardzo słabo mówi po angielsku. I praktycznie bardzo ciężko było się porozumieć z nią, bo pojedynczymi słowami opowiadała swoją historię. Trochę mąż jej pomagał, no ale ta historia wyszła bardzo króciutka, ale ostatecznie udało nam się skomunikować i to było super, bo no nawet jak jest ta bariera językowa, to i tak można rozmawiać i jeśli chce się po prostu zrozumieć, to nie ma z tym problemu.
brawo. No, my na pewno potrzebujesz dużo motywacji, aby <laughs> zrobić to.
<laughs>
Gratulacje. I no, genialnej pracy. No dlaczego teraz widzę, bo nie wiem nazwy, nie mam nazwy tu, ale wiem, że są kilka projektów, kilka albo strony na Facebooku, albo strony w internecie, które chcą prowadzić taki wywiad.
Mhm. Mhm.
Wiem, że to było po francusku, różne strony.
Mhm.
Wiem, że teraz są różne języka, różne obcokrajowcami,
Mhm.
ale czuję, enfin, pamiętam, że ten to robił po francusku, to był na początek projekt Walizka. On mówił, że on tylko wysłał pytanie i ludzie piszą odpowiedzi i potem wysyłają.
Mhm. Mhm.
I co możesz powiedzieć na tego, takiej pracy, takiej strony, takie rzeczy?
Mhm.
Co możesz powiedzieć?
Wiesz co, mi się wydaje, że największą wartością w tym projekcie to jest to, że rzeczywiście spotykam ludzi i że mam okazję z nimi osobiście porozmawiać i że ich poznaję i później pewnie po tych spotkaniach bardzo długo z wieloma osobami utrzymuję dalej kontakt i to jest super. I właściwie no, ja też robię to po to, żeby poznawać ludzi, bo po prostu to lubię. A wydaje mi się, że takie wysyłanie pytań, później spisywanie historii na podstawie odpowiedzi, które się dostaje, no to nie do końca oddaje charakter tej osoby, z którą rozmawiasz i to nie do końca jest naturalne, bo bohaterowie Multicultural Warsaw nie dostają wcześniej pytań. Po prostu się spotykamy i rozmawiamy i to, co wyjdzie, później to spisuję. Często, często są w szoku, że udało się skleić to w jedną historię, bo tyle wątków poruszamy i jakoś płynie po prostu ta rozmowa.
Tak.
Ale ten WP kobieta pracujesz od, enfin, pracowałeś wcześniej? Enfin,
Pracuję od roku.
a od roku.
Właściwie niecały rok, od września zeszłego roku.
Okej. Super, super.
Tak. <laughs>
Można powiedzieć, enfin, bo nie będziemy mówić o polityczne, to trudny temat, ale co?
Nie, unikam. <laughs>
Tak, no my to niedobry temat, ale co ty możesz, nie widzimy na ten świat, bo co to było w Ameryce na temat enfin, policja, enfin, wszystko co jest.
Mhm.
Widzimy, co jest tu, co jest w różnych krajach. Co, jak, nie wiem, jak powiedzieć ten pytanie, <laughs> nie wiem, jak dodać. Mam taki temat, ale co możesz powiedzieć dla ludzi, którzy boją się ludzi inny kolor twarzy?
Mhm.
Co możesz, jak jechać dalej? Jak nie być blokowany? Co można zrobić?
Wydaje mi się, że po pierwsze, dopóki nie mamy żadnej chęci, dopóki nie znamy drugiej osoby tak naprawdę, dopóki traktujemy jako jakiś, nie wiem, postać z wiersza Tuwima, <laughs> tak? Czy nie myślimy o drugim człowieku jako o osobie, którą chcemy poznać, z którą chcemy porozmawiać, no to nigdy nie przezwyciężymy tej bariery, nie? I ja wiem, że w Polsce to może być bardzo trudne, bo jednak nawet w mediach bardzo rzadko są rozmowy z obcokrajowcami pokazywane, prawda? W telewizji też jest niewiele osób, które są jakoś szerzej znane. I jeśli ludzie po prostu z mniejszych miejscowości nie mają takiego rzeczywistego kontaktu, to no, wymyślają nie wiadomo, co sobie myślą o drugiej osobie, prawda? Więc dopóki się nie odważymy, żeby ze sobą rozmawiać, żeby poznawać swoje różnice kulturowe, żeby uczyć się od siebie nawzajem, bo tak naprawdę możemy się bardzo dużo interesujących rzeczy od siebie nauczyć. Nie wiem, ty jako Francuz, który tutaj żyje, pewnie też zauważyłeś dużo różnic kulturowych pomiędzy Francją a Polską i trochę ci się też zmieniła perspektywa, odkąd tutaj jesteś, prawda?
Tak.
Więc no, wydaje mi się, że najważniejsza jest rozmowa i rozmawianie z drugim człowiekiem.
Bardzo, bardzo lubię. Bardzo, bardzo mi się podoba pani.
<laughs>
No, super, super, super. No, czy pan, nie wiem, dałem różne pytanie, czy chcesz coś więcej powiedzieć o różne rzeczy?
<laughs> Myślę, że już bardzo dużo powiedziałam. Najważniejsze to właśnie, żeby ze sobą rozmawiać i żeby mieć dla siebie czas, bo jak wszyscy gdzieś biegniemy, tylko oglądamy telewizję, tylko słuchamy jakichś negatywnych wiadomości, nie spotykamy się z nikim, tylko cały czas żyjemy w tym wykreowanym świecie, który nie do końca teraz jest prawdą, bo to, co widzimy w telewizji, no różne rzeczy obecnie widzimy, więc warto jednak czasem z kimś porozmawiać, wyjść, poznać drugiego człowieka i chyba tyle. <laughs>
No, dzięki bardzo, Klaudia, fantastycznie.
Mam nadzieję, że jakoś ładnie to ułożysz <laughs> wszystko.
Dzięki.
Dzięki.
Zobaczymy. No, myślę, że tak. Myślę, że będę trochę pracować, ale myślę, że to nie potrzebuję dużo pracy.
<laughs>
To było super. To bardzo, bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki. Pa, pa.
Pa, pa.